Oj, króliczku, powiem ci, ja to trochę boję się tej wiosny, bo nie wiem, co to będzie. Zawsze jak była wiosna, to ja mieszkałem w kurniku. I, i wszystko było dobrze. A teraz, teraz co to będzie na wiosnę? Musimy wziąć jeszcze gorczycy dużo i oregano. Cukier mamy? Mąkę mamy? Eee, to jeszcze może kary. Eee, i więcej mąki. Dasz radę? To ja wezmę jeszcze kaszę jęczmienną i kaszę jaglaną. To idziemy.
Zajączku, kurczaczku, to ja, wasz naukowiec. W końcu wyszedł mi eksperyment i jestem robotem. Ha, ha, ha. Ale to nie tak z waszymi przygotowaniami do wiosny. Idźcie do teleportu. On przeniesie was do lasu. Tam znajdziecie odpowiednie osoby, które was odpowiednio przygotują i wytłumaczą wszystko. Ha, ha, ha.
O!
Dzień, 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 dzień dobry.
Dzień dobry, kogo ja widzę?
Ja jestem Kurczak Śmieszek, a to jest Zając Wielkanocny.
Kura i zając, piąteczka, piąteczka. Co wy tu robicie?
E, no, szukamy leśnika.
No to tak się składa, że nim jestem. Zapraszam was do szkoły, do technikum leśnego w Rucianem-Nidzie. Co wy na to?
Idziemy na lekcję? No to chodźmy do szkoły.
Zapraszam, zapraszam.
Gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy w szkole leśnej. Zapraszam, chłopaki, tutaj.
Ale fajnie.
Czy macie jakieś pytania do mnie?
Ja, ja.
Powoli, powoli, powoli.
Słucham. Zając mi to podpowiada, że to jest nasza pierwsza wiosna i trochę się baliśmy, co to będzie się działo. Czy, czy jest czego się obawiać?
Nie ma się czego obawiać, wiosna to jest...
Zima była fajna, jeździliśmy na sankach i nam się bardzo podobało.
Ale wiosna to najpiękniejsza pora roku, wtedy jest najładniej. Wtedy widać ten kontrast. Zobaczcie, jak byliśmy w lesie, było biało, szaro momentami i tak szaro, zupełnie ciemno, to w tym momencie, za moment, jeżeli już ruszy naprawdę wiosna, to będzie zielono, kolorowo i będzie pachniało.
Zielono i kolorowo.
Las wiosną pachnie. Wyrastają już nowe pędy, nowe igły pojawiają się. To jest taki... Już później, w maju, kiedy już taka wiosna już jest rozpędzona, to wszyscy się zachwycają, każdy chodzi na spacer, szumi las, pięknie pachnie u nas w sosnowym lesie.
Mhm.
I to widać wtedy, że to jest wiosna. Wiosna będzie zielono na pewno.
Mm, będą pyszne rzeczy do skubania i do jedzenia, dla ciebie szczególnie. Mm. Panie leśniku, skąd drzewa w lesie wiedzą, że wiosna już idzie?
Drzewa wiedzą to stąd, bo najpierw musi zrobić ciepło. Jak jest temperatura dodatnia, powyżej na przykład dziesięciu stopni, to drzewa już się orientują, że coś się zaczyna dziać w przyrodzie. I tak naprawdę przede wszystkim jeszcze tu decyduje długość dnia, czyli słońce. Jeżeli słońce przez dłuższy czas operuje na niebie, to drzewa zaczynają sobie zastanawiać się, a to jest dobry czas, żeby wytwarzać nasiona, żeby przy, przygotowywać się do, do wzrostu, żeby wytworzyć liście, a później kwiaty. Drzewa po prostu chcą przetrwać. I wygląda to tak, że na początku, na początku pojawiają się pąki. Pąki, czyli takie zakończenia, pąki, zakończenia takie na pędach, yy, wystrzeliwują.
Pąki. Zapis. Takie tłuste pączki na tłusty czwartek.
Tak jest, prawie. Pojawiają się zielone liście i w tym momencie, jak już jest naprawdę ciepło, jak ktoś wejdzie do lasu, to widzi, że drzewa zaczynają ten swój przyrost intensywny, one, jak można powiedzieć, wybuchają, wystrzeliwują kolorami, a przede wszystkim taką świeżą zielenią. Możemy jeszcze poznać po tym, że w lesie pojawiają się na początku, jeszcze przed liśćmi, pojawiają się kwiaty. Całe dno lasu będzie zasłane kolorowymi kwiatuszkami. To najczęściej to będą fioletowe przylaszczki, będą to białe zawilce, ale całe kobierce. W przyrodzie tak wygląda, że zanim się pojawią liście, te małe roślinki, które są na samym dnie, my to tak mówimy, yy, potrzebują światła. To jest taki aspekt wiosenny. Wtedy te, te kwiatki malutkie mają dwa tygodnie na to, żeby zakwitnąć. Tylko dwa tygodnie, bo w pewnym momencie pojawią się liście na górze, nie ma światła i te roślinki już niestety zamierają.
Czyli te rośliny ze sobą rozmawiają. Jedne drugim mówią, że coś się zaczyna lub kończy.
Yy, dają sygnał. To przede wszystkim słońce tutaj decyduje i długość dnia. Jak jest przez dłuższy czas Widno, zobaczcie, że teraz właśnie wiosną, nawet już o godzinie, o godzinie osiemnastej, dziewiętnastej jeszcze mamy widno, prawda?
Mhm.
To znak dla przyrody, dla przyrody, że czas ruszać, czas zaczynać swój wzrost.
A jak zegarki przestawimy? Bo one nie mają zegarków, skąd wiedzą, że się przestawił czas?
Jak z... No właśnie, no tylko ludzie przestawiają te zegarki, przyrodniczo nic się nie zmienia, bo zobaczcie, że to słońce nadal wędruje, ziemia się tak obraca, tak?
Hmm.
Wydaje nam się, że to słońce się podnosi coraz wyżej, coraz wyżej i tak naprawdę latem mamy najdłuższy dzień w Polsce w roku, ale wiosna to już jest ten czas, kiedy, kiedy już jest wystarczająco długo. Ten sygnał dla świata, y, przyrody już został jak gdyby wysłany.
Panie leśniku, a zwierzęta? Bo drzewa już wiemy, że się robi ciepło, że się robi jasno i one wtedy zaczynają rosnąć. A, a zwierzęta skąd wiedzą, że już mogą na przykład do nas wrócić z ciepłych krajów?
Zwierzęta też to widzą już u siebie, tam gdzie są na, na, yy, na przelotach, no nie na przelotach, to powiedzieć, że tam gdzie, gdzie odleciały na zimę, to też chcą powrócić do swoich miejsc lęgowych i początkiem takim yy, sygnałem dla obserwatora przyrody jest to, że lecą yy, klucze gęsi.
Mhm.
To jest przede wszystkim to. Gęsi potrafią u nas tutaj ze trzy tygodnie nawet, do miesiąca przelatywać, głośno gęgając i słychać piękne i widać klucze na niebie, żurawie się zaczynają odzywać, ale poza tym te ptaszki, które u nas zimują, sikorki, zaczynają inaczej grać. Sójki, które są w lesie, one zaczynają ze sobą już śpiewać, już też oczekują tego, że niedługo się zrobi ciepło i że będą mogły swoje mieć gniazdko i swoje małe ptaszki.
Dzieci w przedszkolu śpiewają, że stary niedźwiedź mocno śpi. Czy te ptaszki go budzą? Jak śpiewają?
Ptaszki go mogą obudzić, ptaszki mogą go obudzić, ale to też mi się wydaje, że temperatura decyduje. Misiu się wyspał, misiu się najadł już na zimę, zgłodniał po całej zimie i właśnie się przebudza i to też początek wiosny.
I głód go budzi. Ja też tak czasem mam, że z głodu wstaję nawet w środku nocy.
I głód go budzi.
A czy niedźwiedź też może wstać w środku zimy?
Raczej nie, chociaż musiało być ciepło. Czyli zima musiała być słaba, to wtedy w Bieszczadach niedźwiadki potrafią albo bardzo późno w ogóle się położyć spać, nawet w grudniu albo później.
Mhm.
I przesypiać krótko. Jeżeli jest słaba zima, ale jak mamy taką porządną zimę, to oni się sobie prześpią, prześpią bardzo długo.
Czy może zima przejść bezobjawowo, że jest, Boże, nie zima, tylko wiosna.
Czy wiosna?
Że jest zima, a później od razu lato i nie ma wiosny?
Czy wiosna? Nie ma. Czegoś takiego w przyrodzie nie ma. My żyjemy w takim klimacie w Polsce umiarkowanym, że mamy te cztery pory roku ze względu na temperaturę. I to wszystko widać już w przyrodzie. Tak samo drzewa się budzą, te drzewa właśnie przyrastają na początku wiosny. Przyrosty wiosenne to są takie coraz większe, coraz większe, coraz większe. W lato jeszcze, a później już przyrosty, przyrosty zamierają. Czyli widać jak gdyby tą ten, ten czas, tą zmianę pory roku nawet na przyrostach na drewnie.
No dobrze, a czy, czy my, yy, jako zwierzęta hodowlane, możemy się jakoś na tą wiosnę przygotować?
Myślę, że wy też zmieniacie swoje futro, jeśli chodzi o zająca. Piór, pióra gubią, pióra gubią kury, też się przepierzają po zimie i się okazuje, że też znoszą wtedy więcej jaj nawet kury, dlatego że jest ciepło, jest ciepło, zaczyna się już wiosna.
Futro, czesać się musisz. Czyli też musisz.
Wiosna to jest czas godów dla większości, powiedzmy, ptaszków, dla większości roślinek i pojawiają się właśnie młode. Zaraz pokażę taką ciekawostkę.
A co to takiego?
A, zobaczcie.
Jo!
To jest poroże, poroże jelenia.
Drzewo!
Poroże jelenia.
Ale piękne.
Spróbuj przystawić tam zającowi, jak to będzie wyglądało.
Ty, zając, zaraz będziesz rogacz.
O, pokażę. O, mniej więcej tak. Jeleń ma, jeleń ma takie poroże duże.
Ja cię, zając. Ale masz teraz poroże. Ja nie wiem, czy ty się nie boisz, że my ci te rogi przystawiamy.
To poroże.
To poroże. I skąd się bierze takie poroże?
Takie poroże rośnie jeleniowi przez kilka miesięcy wiosną, ale skąd wiemy, że jest początek wiosny albo koniec zimy? Generalnie jeleń zrzuca, jeszcze jak są końcówka, jest końcówka zimy, jeszcze jak są śniegi, zrzuca takie poroże, czyli to może być marzec. Może być luty, ale może być też marzec, czyli teraz tak naprawdę, kiedy jest początek wiosny, takie poroże możemy znaleźć w lesie.
Mhm.
Jeleń je gubi i co roku nakłada kolejną taką, taki swój wieniec, taką, taką kolejne tyki.
A czy to go nie, nie, nie boli, że one mu odpadają?
To nie boli, on nawet chce zgubić, jelenie chcą zgubić byki. Takie poroże nawet swędzi te takie poroże w pewnym momencie. Jeleń wyciera sobie od drzewa i no, myślę, że każdy by chciał znaleźć takie, to jest szczęście znaleźć takie, takiego zrzuta dużego w lesie.
Fantastyczne, ale ciężkie. Ja bym nie chciał tego nosić na głowie.
Tak, służy to jeleniowi trochę do obrony, ale tak naprawdę to jest piękne na głowie jelenia, pięknie to wygląda i w ten oto sposób jeleń tak stąd jeleń jak królewskie zwierzę chodzi z takim pięknym wieńcem.
Czyli jak znajdę takie poroże, to znaczy, że już jest wiosna.
To już jest wiosna, to już jest wiosna. Jeżeli świeżo zgubił jeleń, to wtedy jest na pewno wiosna.
To już wiemy, jak szukać. Wiemy już, jak budzą się niedźwiedzie. Wiemy, że na drzewach pojawiają się pączki pyszne, tłuściutkie, ale tak naprawdę to jak to się dzieje, że ono się budzi?
Skąd wiemy, tak, że drzewo się budzi?
Tak.
Rzeczywiście drzewa zasypiają na zimę, one nie umierają, tylko przeczekują, można powiedzieć, zimę tak naprawdę, ale wiosną, z momentem pojawienia się pierwszych liści, to drzewo rusza do życia, także soki, które ciągnie, można powiedzieć, z wody, które, które ciągnie wodę do samej góry, do samej korony i wówczas wytwarza sobie jeszcze troszeczkę pokarmu z drewna i co ciekawe, można pozyskiwać takie dobre soki, bardzo zdrowe, słynne są takie soki z brzozy.
Mm, lubimy z... Z brzozy? Ja lubię z ananasa.
Tak, sok brzozowy. Nazywa się to czasami jaskowa, ale dobry sposób, zwłaszcza jeżeli mamy w sobie brzozę na swoim podwórku, można ją odpowiednio nawiercić, podstawić takie rureczki, żeby nam się soki zbierały z brzozy do wiaderka. I te soki można pić wtedy przez, przez kilka tygodni.
Mm.
Tego soku jest bardzo dużo.
A czy one są smaczne?
One są smaczne, one są słodkie, ale przede wszystkim są bardzo zdrowe. Mają super dużo minerałów i, i zdrowych związków.
Słyszysz, zajączku? Chyba musimy znaleźć jakąś brzozę. Okej. No to